Witam wszystkich sympatyków gołębi sport pocztowych. Dzisiaj jest 4 lipiec 019 rok. Drugi trening gołębi młodych. Tym razem będzie 40 km w linii prostej. Pogoda w sam raz na loty, czyli temperatura 22 stopnie, zachmurzenie umiarkowane, nic tylko lecieć. W koszu jest 16 sztuk młodych. Jest to pierwszy lęk, drugi trochę młodszy został w domu, będzie później trenowany. Chwilę poczekałem. No i cóż, startujemy. Taki. Teraz drugi kosz. To tyle. Dziękuję za oglądanie mojego kanału. Proszę subskrybować, lajkować. Będzie więcej filmów. Pozdrawiam. Dobry lot.